Sporo osób w tych dniach mówi o Robloxie, czyli grze, w której można odprawiać mszę świętą. Furorę zrobiły msze odprawiane przez dzieciaki i nastolatków, gdzie w tej grze internetowej, grze online rzeczywiste słowa konsekracji padają, prefacje, akty pokutne. No dzieciaki są w tym profesjonalne. Discord to około sto tysięcy. Tutaj korzystam z moich notatek tego Robloxa. Potencjał do zarabiania i niektórzy mówią, to nie jest do końca dobre, niektórzy mówią, a czemu to jest złe według ciebie? Jak byłem dzieciakiem i myślę, że wielu ma takie doświadczenie, odprawiałem mszę świętą. Oczywiście, że nieprawdziwą, ale korzystałem z ówczesnego mszalika. Nie było takich możliwości jak dzisiaj. Nakładałem na siebie to raz ręcznik, to raz koc. Były dzieciaki, które otrzymywały nawet takie specjalne małe ornaciki. Miałem taką malutką hostię kupioną, nawet nie hostię, tylko małą monstrancję. Mówiłem kazania. Niektórzy chłopacy mówili mi, że nawet zbierali składkę i podchodzili do cioci czy do babci. No u mnie babcia akurat musiała słuchać moich kazań. Ponieważ dzieci chcą zostać to rolnikami, to policjantami, to księżmi. Tak, bawiłem się jeżdżąc rowerkiem z moimi kumplami. Wyobrażałem sobie, że to są na przykład traktory czy kombajny. Robiłem to na wsi, gdy przebywałem w czasie wakacji u mojej babci. Bawiłem się w różne rzeczy, no ale ostatecznie Pan Bóg mnie powołał do bycia księdzem. Jak spoglądam na owego Robloxa i odprawiane msze święte w internecie? Ano, właśnie trochę tak, jak na dziecięcą zabawę. Poniekąd z nas wydobywają się takie pokłady duchowe, duchowości, a że jesteśmy w cywilizacji katolickiej, czy tego chcemy, czy nie, ponieważ nasza ojczyzna no, ma wymiar chrześcijański, czy to się komuś podoba, czy nie, zatem walor mszy świętej jest w zasadzie każdemu znany, nawet jeżeli ten ktoś nie jest ochrzczony, bo na przykład był na jakimś pogrzebie katolickim, czy na ślubie, czy chrzcie, ponieważ polskość i katolickość poniekąd się wzajemnie gdzieś tam dotyka i przewija. No po prostu tak jest. Jak patrzę na owego Robloxa? Z jednej strony bardzo pozytywnie, ponieważ no kto wie, czy Pan Bóg różnymi cudami nie chce pobudzić to młode społeczeństwo, choćby płatków śniegu, którzy rezygnują z bycia wierzącymi. Kto wie, czy Pan Bóg czasami tak nie chce zadziałać na młode społeczeństwo, żeby pokazać, że ta sfera duchowa jest niezwykle ważna.
Więc niech Pan Bóg błogosławi tym dzieciakom i nastolatkom. Czy widzę zagrożenia? No oczywiście, że widzę. Jak w wielu dziedzinach. Ci, którzy jako dzieciaki bawili się w policjantów, czasami zostawali złodziejami. Ci, którzy bawią się w bycie księdzem, czasami mogą zostać kimś zupełnie przeciwnym. No i co z tego? Ale wspomniałem na początku, że ta sfera komputerowa ma pewien potencjał zarobkowania. Niebezpieczne jest to, że z tej sfery oczywiście ci, którzy pociągają za sznurki, się na wielu rzeczach znają, mogą uczynić coś, co jest przeciwne duchowości i przeobrazić to w zarabianie pieniędzy. Czy można na przykład tę sferę sprofanować? Tak, jak wszystko inne. Kiedy przyjmuję Najświętszy Sakrament i przyjmuję go w grzechu śmiertelnym, to też profanuję Pana Boga. I właściwie to jest o wiele gorsze niż nawet profanacja dokonana w grze komputerowej. Mądre rzeczy też a propos tego wyczytałem. Na przykład, nawet nie wiem, czy to dobrze czytam, bo z językiem angielskim to różnie bywa. W Ameryce czyta się go tak, w Kanadzie inaczej, a w Australii jeszcze inaczej, a Brytole to powiedzą, że to w ogóle wszystko jest profanacją ich ojczystego języka. Metaverse, pojęcie, które pierwszy raz pojawiło się w Snow Crash, czyli w powieści, która w Polsce została wydana w latach dziewięćdziesiątych pod tytułem Zamieć. To pojęcie pojawia się jako przestrzeń science fiction. To miało miejsce już sporo lat temu, gdy powstawała ta powieść, ale chodzi o to, że ludzie przenikają świat realny ze światem wirtualnym, a właściwie nawet dzisiejsze badania pokazują, że młode społeczeństwo bardziej się spełnia w świecie wirtualnym niż w świecie realnym. Że korzyści płynące ze źródeł szczęścia, endorfiny, sprawiają młodemu pokoleniu nawet większe wrażenie, jak to powiedzieć, chyba mnie rozumiecie, więcej szczęścia młodzi mają w spełnianiu się w świecie wirtualnym niż w świecie realnym. Z tego płyną olbrzymie zagrożenia. Ale nie o tym dzisiejszy filmik, to znaczy no niebezpieczne jest to, jeżeli bardziej mnie pochłania życie wirtualne niż życie realne. Ale jeszcze raz dążę do tego, że to pojęcie metaverse zostało ukute dlatego, że ono oznacza, pozwólcie, że sobie przeczytam i wam pewną definicję zapisaną przez mądrzejszych ludzi ode mnie, sieć trójwymiarowych światów skupiających się na komunikacji społecznej, powodującej integrację przestrzeni, to znaczy jest to świat wirtualny, w którym mogę być obojętnie kim. Do tego świata wchodzi też ktoś inny, my się tam spotykamy. Ludzie być może będą dzisiaj szukać tych światów, ponieważ w świecie realnym często są niespełnieni, często mają wyrzuty sumienia, często nie korzystają z sakramentów, nie chodzą do spowiedzi.
I nie mają tego szczęścia w życiu realnym. Często są niezadowoleni ze swojego życia, często są niepogodzeni z własnym życiem. Często jest tyle bolączek, że trzeba uciec do innego świata, a świat wirtualny może spełniać te oczekiwania. Nagle mogę być tam kardynałem, mogę być tam papieżem, mogę być dyrektorem, a mogę być jako dyrektor w świecie realnym tam zwykłym szaraczkiem, kimkolwiek. Czy ten świat jest dobry? Ambiwalentny, jak wszystko inne. Tak jak nóż ambiwalentny jest. Mogę nim pokroić chleb, a mogę nim zabić człowieka. Czy jest to zagrożenie dla człowieka? Jest. Ale nie o tym mówię, żeby teraz wystawiać oceny moralne, tylko pokazuję, że ta przestrzeń zdaje się zbliża się do nas wielkimi krokami. Są filmy science fiction, które mówią o tym, że ten świat wirtualny ze światem realnym tak się przenika, że stanowi to niebezpieczeństwo dla życia realnego ludzi, bo niektóre filmy science fiction mówią, że człowiek nawet wpadnie w ten świat wirtualny i nie może z niego wyjść. Te filmy czy powieści nam pokazują nawet coś takiego, że nawet człowiek się nie może obudzić w świecie realnym. Może dojść do tego? Może. Dlatego zawsze będę wracał do fundamentów, które są znane od wieczności. Tam, gdzie jest wiara w Jezusa Chrystusa, tam, gdzie jest Pan Bóg na pierwszym miejscu, tam nas nowa cywilizacja nie zabije, nie pochłonie. Źle się dzieje, jeżeli my dzisiaj mówimy, że postępem dla ludzkości jest to, że my rezygnujemy z wiary. Komu dzisiaj jest potrzebny katolicyzm? Jak każda inna religia się starzeje i musi odpłynąć do lamusa. Tak mówią ludzie, uważam, tak nie do końca dorzeczni, to znaczy ludzie, którzy nie korzystają z rozumu. Tylko religia, a ja wierzę w Jezusa Chrystusa, tylko Zbawiciel, mój Pan Jezus Chrystus jest w stanie spowodować, że ten postęp cywilizacyjny nas nie zdepcze, nie spowoduje, że my zginiemy. Więc chcę Chrystusa i chcę postępu cywilizacyjnego, chcę, żeby powstał świat wirtualny, gdzie ludzie będą mogli grać, ale gdzie nie zastąpią świata realnego światem wirtualnym, bo może się to dla nich źle skończyć. O, proszę. Wyszedłem od Robloxa, skończyłem na tym, że jednak warto wierzyć w Pana Jezusa i Go kochać, bo to nam się wszystkim opłaca. Jak będzie w przyszłości? Myślę, że, że to jest dla nas droga, czy komu się to podoba, czy nie. Za chwilę to się stanie naszą normalną codziennością i rzeczywistością. I warto wierzyć w Pana Jezusa, nawet wprowadzając Go w ten świat wirtualny, żeby On nas potrafił oderwać od Niego i pokazać, że jest coś jednak ważniejszego. Jest to świat realny. Nawet jeżeli jesteśmy w nim nieszczęśliwi, to odzyskamy szczęście dzięki powrotowi do Chrystusa i wówczas świat wirtualny będzie na właściwym, a nie dominującym miejscu. Amen.